Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem w Genewie. Nigdy nie byłem na takich targach motoryzacyjnych i postanowiłem w tym roku, że pojadę i odwiedzę. Zapraszam Was dzisiaj do tego, żebyście razem ze mną poglądali kilka premier, no i kilka fajnych, nietuzinkowych, fantastycznych samochodów. Idziemy! Jeżeli Bóg miałby swój garaż, a w tym garażu trzymałby jakieś fury, to na pewno ten samochód, za który Wam za chwilę pokażę, stałby u niego w garażu i on pewnie by jeździł w sobotę i w niedzielę, czasem może w piątek. Słuchajcie, pokażę Wam samochód, o którym myślę, że nie jeden z Was marzy. Słuchajcie, ten samochód, jak widzicie, jest zmodyfikowany. To nie jest tak naprawdę oryginalne Porsche, to jest zmodyfikowane auto, które ma ponad pięćset koni, nie, pięćset koni na tylnej osi. Jazda tym samochodem naprawdę robi spektakularne wrażenie. Mam nadzieję, że kiedyś dożyję takich czasów, że będę takim samochodem mógł się przejechać. No może Bóg pozwoli mi się przejechać albo doczekać tych czasów. Słuchajcie, robi spektakularne wrażenie na zewnątrz, jak i wewnątrz. Pokażę Wam wszystkie detale tego samochodu. Wielu dostawców zrezygnowało z wystawy w Genewie ze względów chyba finansowych, bo wystawić się na takich targach to naprawdę jest dosyć dużo. Kwoty naprawdę są niebotyczne. Natomiast jednym z firm, które zrezygnowały, był, te, był też Volvo. Ale Volvo nie zapomniało o swoim modelu Polestar. Polestar, Polestar. Oni wystawili dwa elektryczne samochody. Słuchajcie, bardzo fajnie wyglądają te samochody, bardzo a, szybko przyspieszają, bo tak naprawdę powiem Wam, że do cztery i siedem sekundy do setki osiągają. Bardzo duże hamulce, bardzo fajny designerski styl, jeżeli chodzi o te dwa auta. Kolor biały i szary, tak jak mój Focus. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. E, kierunek elektryka e, jest naprawdę dominująca w tych targach, więc pokażę Wam jeszcze kilka takich elektrycznych aut, ale naprawdę ten też robi wrażenie. Patrzcie.
Dwa słowa.
Dobra, dwa słowa. Może być z tym?
Cześć.
Cześć. No.
Powiedz mi, ja nie mam porównania, ale ty to pewnie masz porównanie.
Tak.
Jeżeli chodzi o targi motoryzacyjne z poprzednich ubiegłych lat, one się jakoś troszeczkę ku dołowi, czy jakoś tak?
Co powiem ci tak. Z jednej strony na pewno tych samochodów jest y, coraz mniej, jednak troszkę mniej się dzieje, trzeba przyznać, ale z drugiej strony też trzeba przyznać, że jest tutaj wiele ważnych trendów. Jednak tutaj ten przemysł motoryzacyjny przez cały czas żyje i decyduje o swoich losach. Więc powiedziałbym, że może już nie jest aż tak jakoś ekscytująco czy okazale jak było wcześniej, ale jednak to dalej tutaj się dzieje biznes i dalej to są bardzo ważne targi.
Powiedz mi, bo gdzieś tam poczytałem i się dowiedziałem, że tak naprawdę takie firmy jak Ford, Hyundai, powiedzmy Volvo się nie wystawiają. Czym jest to, myślisz, twoim zdaniem uwarunkowane?
Tak.
Bo to tak...
Wiesz co, to myślę, to jest dużo różnych faktów się tutaj zgrywa. Myślę, że teraz ogólnie jakby sposób prezentowania modeli także bardzo się zmienia, jest wiele dostępnych nowych technologii w internecie, także zobacz, że wiele różnych modeli ma teraz swoje premiery nie na targach motoryzacyjnych, ale na przykład na targach mebli, albo na przykład na takich imprezach jak, jak Goodwood, czy także na targach gier, A klasa M G, B M W, yy, Porsche dziewiętnaście G T dwa R S, te wszystkie samochody na przykład miały swoje premiery na targach gier, prawda?
No, to racja. Niezwiązanych w ogóle z motoryzacją.
Tak, tak, dokładnie, więc jakby ta motoryzacja poszukuje nowych sposobów dojścia do różnych ludzi. Ja myślę, że to, to tak naprawdę takie targi jak te zaczynają być takim wydarzeniem bardziej wewnętrznym dla samego przemysłu motoryzacyjnego i coraz mniej w tym chodzi o takich klientów, dlatego że klienci teraz mają dostęp do tego wszystkiego także przez internet, czy także na wielu innych regionalnych wydarzeniach.
Tak, tak. No ja myślę, że, wiesz co, ja jestem pierwszy raz, jestem pod wrażeniem, ale mi tu czegoś brakuje, nie wiem, być może jest albo tego za mało, albo nie ma takich motoryzacyjnych, wiesz, ikon, nie? Więc jakby taki petard, nie?
Wiesz co, powiem Ci, że w tym roku właśnie takich wielkich petard nie ma. Myślę, że Bugatti ma ciekawy ten nowy samochód, znaczy jest ciekawy głównie przez swoją cenę, ale rzeczywiście takich bardzo przełomowych samochodów na, akurat na tych targach nie ma. Ale to się wiąże, myślę, z tym właśnie, co mówię, że to się staje takie bardziej wydarzenie branżowe, technologiczne dla samego przemysłu.
Wow. Wiesz co, bardzo miło było Cię tutaj widzieć, więc wiem, wiem, że musisz pracować, <laughs> więc do zobaczenia.
Muszę uciekać. Tak, a ja biegnę dalej.
A, cześć.
Pa.
<laughs> Słuchajcie, też na, z takich nowości, jeżeli chodzi o Mercedesa, to pojawił się C L A. To jest taki ten shooting brake. Nie wiem, do kogo będzie skierowany ten samochód, ale to jest C L A w wersji tak jakby kombi. Możliwość wożenia większej ilości dzieci z wózkiem, nie wiem, z zakupami i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że to fajne rozwiązanie, aczkolwiek sami ocencie.
Słuchajcie, jestem na stoisku Renault. Chyba Renault ma największe, jak do tej pory odwiedziłem stoisko. Naprawdę szacun za tak dużą ilość samochodów wystawionych. Słuchajcie, moim, moje, moja uwaga została przykuta oczywiście nową Cliówką, która tak naprawdę troszeczkę, no ten przód bardzo mocno nawiązuje do Renault Megane. Mam nadzieję, że silnik, jak i automatyczna skrzynia biegów, jak i cały układ napędowy nie będzie gorszy niż w poprzedniej Cliówce, którą miałem oczywiście przyjemność testować. Słuchajcie, bardzo fajnie wygląda ta nowa, nowa Renówka, a jeżeli przyjrzymy się bardziej tej wersji S T Line, R S Line, to przynajmniej, to przynajmniej mamy taki faktycznie ten charakter takiego sportowego auta. Ja czekam na wersję, która... O, ale tu się zmieniają światła! Ja czekam na wersję, która będzie Trophy i za, z zawieszeniem, jak i oczywiście z silnikiem, który pozwoli szybko jeździć po torze. Jeżeli uważasz, że Porsche G T trzy jest szybkie i ładne, to jeszcze nie widziałeś modelu, który został stuningowany. Słuchajcie, ja po prostu... Wow, patrzcie! Słuchajcie, jedna chyba z najbardziej oczekiwanych premier tego roku, która myślę, że będzie chyba jednym z najfajniejszych samochodów. Ja jakby nie jestem zainteresowany tego typu samochodem, ale trzeba też patrzeć pod takim względem, że samochody też służą do jeżdżenia na co dzień i do używania. Słuchajcie, bardzo fajny samochód, który przykuwa uwagę. Pokażę Wam też taki samochód. Myślałem, że widziałem już wszystko. Myślałem, że widziałem tłuste fury i grube fury, szybkie i wolne, i napasione i nienapasione. Ale to, co za chwilę ujrzałem, to, co za chwilę Wam pokażę, bo ja już to widziałem i ujrzałem, przechodzi ludzkie pojęcie. Słuchajcie, tego tłustego tematu jeszcze nie było na moim kanale. Patrzcie.
Proszę pana, jak wrażenia?
<clears throat> Proszę pana, no co, co, co tu dużo mówić. M X pięć to to nie jest, ale jakoś, jakoś, jakoś się odnajduje powoli.
Pana, to jest e, bardzo ładny samochód.
Bardzo ładny. Bardzo drogi.
I bez dachu.
I bez dachu, to jego główna zaleta.
Tak?
Tak jest.
Ale co, podoba się panu?
A muszę się przejechać.
Nie teraz. Citroen pokazał bardzo mały samochód, koło czterysta dwadzieścia pięć kilo, e, futurystyczny, mały, miejski. Prawdopodobnie to jest przyszłość motoryzacji elektrycznej. Citroen, który tak naprawdę nie wiesz do końca, gdzie jest przód, gdzie jest tył. Citroen zawsze słynął z e, dziwnych projektów, ale ten podobny jest trochę do Smarta. Pokażę Wam, jak wygląda. <laughs> Pstrokato trochę. Słuchajcie, część firm, które się nie wystawiają, bo powiedzmy mają jakieś powody, zwalniają miejsce dla takich firm, które chcą się pokazać i wchodzą z, że tak powiem, otwartymi ramionami do klienta, frontem do klienta. Taka firma to jest właśnie Aurus, która pokazuje i prezentuje nowy wymiar samochodu. Chce konkurować z takimi samochodami jak Rolls-Royce i sprzedawać swoje samochody właśnie dla głowy państwa. Słuchajcie, te samochody są taką troszkę kopią, aczkolwiek mogę się mylić, że jest to kopia, ale dosyć mocno nawiązują do samochodów typu Rolls-Royce, e, gdzie, gdzie tak naprawdę e, mm, nie da się skopiować Royce'a. A zresztą zobaczcie sami. Kurczę, co się dzieje na tym świecie. Będę kroczył ciemną doliną, zła się nie ulęknę. Słuchajcie, tak mógłbym powiedzieć, jakbym się bał. No i tak mówię, zła się nie ulęknę, ale w tym przypadku zło, zło stoi za mną. Jest to jeden z najdroższych samochodów świata, którym miałem przyjemność siedzieć po prostu koło niego. Jakby diabeł miał do wyboru samochód, wybrałby ten. Po pierwsze, że jest najdroższy, najszybszy i w ogóle jest zrobiony na, na daną okazję. sto dziesięć lat samochodów marki Bugatti Veyron. Słuchajcie, petarda, absolutna petarda. Po-, pooglądajcie i popatrzcie, jak one wyglądają. Żałujcie, że nie jesteście ze mną tutaj, bo nawet jak opowiadam o tym, to po prostu Ciary po całym e, ciele przechodzą. No po prostu fantastycznie. Diabeł jeździłby takim samochodem na co dzień i nie bałby się. Porsche dziewięćset jedenaście o oznaczeniu modelowym dziewięć dziewięć dwa miało premierę już jakiś czas temu. Jeżeli chcecie więcej usłyszeć coś na temat tego auta, no to polecam Wam tutaj link. Natomiast e, tu w Genewie można obejrzeć model, który debiutuje jako kabriolet, czyli samochód bez dachu. Moim zdaniem smukła ta dupka się zrobiła bez tego dachu i uważam, że naprawdę idzie się przyzwyczaić do nowych linii, które e, proponuje Porsche. Naprawdę uwierzcie mi, że tył samochodu jest taki jakiś taki, no może trochę pękaty, ale nadal zachowuje tą taką smukłość i taką elegancję. Naprawdę uwierzcie mi, że fajnie to wygląda. Zresztą sami zobaczcie, jak wygląda Porsche dziewięćset jedenaście dziewięć dziewięć dwa bez dachu. Słuchajcie, dzisiaj miałem przyjemność posiedzieć trochę w Toyocie Suprze. Ostatnio, ostatnio mówiłem o tym samochodzie na swoim kanale. Możecie sobie to tutaj gdzieś sprawdzić i opowiadałem o tym, ile było zapożyczeń, jeżeli chodzi o B M W. Toyota dosyć mocno zapożyczyła wiele elementów, takich jak silnik, manetki, kierownica, jakiś tam radio, ale też jakby dużo tych elementów jest takiego słabego wykonania. Moim zdaniem to nie jest jeszcze czas. Moim zdaniem jest to e, trochę takich małych tandet wstawionych do tego samochodu. Tak jak te przetłoczenia, które mają imitować, słuchajcie, imitować e, wloty powietrza. Kurczę, to jest imitacja. Po co to jest potrzebne? Duże obłe kształty z przodu. Na żywo ten samochód trochę lepiej wygląda, aczkolwiek lepiej wygląda z tyłu.
Nie, wiadomo, że nie przyjechałem tu sam, tylko z tobą i kilka słów podsumowania, bo powiem Ci, że ja to jestem już tak zmęczony i tak już jestem wyeksploatowany, że powiem tylko tak. Cieszę się, że jestem tutaj, cieszę się, że przyjechałem, cieszę się, że po prostu zobaczyłem te wszystkie auta. Prawdopodobnie jeszcze nie wszystkie. Martwi mnie tylko jedno, że wszystko to, co tu praktycznie się znajduje, to idzie w kierunku elektrycznym. Nie ma tutaj samochodów, które mogłybym... Okej, są, które robią na mnie mega wrażenie, ale boję się, że za trzy cztery lata to przyjedziemy, a tu będą same elektryki stały. Czy nie uważasz, że to właśnie tak idzie w tym kierunku?
No na razie masz bardziej hybrydy niż elektryki, to jeszcze pół biedy. Ale tak, no takie czasy, panie baronie chyba. Ale masz za sobą Zondę, która generalnie, no wiesz, jest powrót dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i jest Zonda w Genewie i jednak jest...
No, to racja. Koenigsegg, siedemset koni, pach. E, trzy Bugatti Veyron. Pła. Jeszcze nie siedziałem tak blisko tych samochodów. Mówiłem wcześniej, powiem Ci, że jak Zingerem jeździłby Bóg,
O kurde!
to Bugatti jeździłby diabeł. <laughs>
Ale żeś sobie to wymyślił.
Tak. I to on na daily by używał tego samochodu. Więc powiem Ci, że wiesz co, brakuje mi troszkę takich yy, starszych fur, które mogłyby też tutaj zagościć. No ale oczywiście Zonda na przykład.
To za miesiąc.
Tak, za miesiąc.
Nie, to nie są takie targi, to są targi premier tak naprawdę. Wszystko, e, wszystko ginie w cieniu kilku, dosłownie kilku samochodów. E, dziennikarze mówią o kilku samochodach, gdzieś tam na Instagramie jest kilka samochodów i wokół tych kilku samochodów skupia się cały tłum. Reszta to jest tło. I tyle. Grube, świeże samochody za, za ogromne kwoty.
Są nawet, e, nie wiem czy zwróciłeś uwagę, ale są nawet e, goście sprzedają platformy z gotowymi, a, a takie gotowe platformy elektryczne, gdzie możesz nałożyć na to jakiś tam swój, nie wiem, bazowy model plastikowy i powiedzmy, nie wiem, jeździć sobie, nie wiem, po ogródku na przykład.
No okej, no to to też jest kierunek, no ale masz swojego Singera ukochanego yy, i popatrz, że...
Był nawet, było nawet Porsche, które, był nawet tuner Porsche T-Hard, tak? T-Hard, T-Hard.
I R U F też jest, więc wiesz, no gdzieś tam w tle i, i są tacy wystawcy tak naprawdę w tle, w tle, nie w tle.
I R U F, no.
Ale patrz, że Michelin e, wybrało Singera, a nie wybrało czegoś elektrycznego. To też jednak pokazuje, że, e, że może jednak jeszcze są ludzie, którzy kochają tą klasyczną motoryzację w takim współczesnym wydaniu.
Że jeszcze nie czas. Nie wiem, boję się, co będzie za trzy pięć lat, gdzie będzie, przyjdziemy i... Znaczy, wiesz, powiem Ci tak, ja, dla mnie na przykład robi wrażenie elektryczny silnik. On ma tyle momentu, e, tyle takiej dobroci jezdnej, tylko że brakuje tego dźwięku. No wiadomo, że kiedyś to się skończy i będziemy jeździć tylko elektrycznymi samochodami, ale, ale moment obrotowy, jaki generuje silnik elektryczny, nie jesteś w stanie, nie wygenerujesz silnikiem zwykłym, spalinowym, na sto procent. A jeszcze to trzeba pamiętać odhamować, a elektryczny silnik hamuje naprawdę dosyć mocno. Wiem, jeździłem Teslą.
Za mało pojeździłem, żeby mieć zdanie, ale dla mnie, jeżeli chodzi przynajmniej o wybór i o sentymenty, to wiadomo, że nie tędy droga, no ale my jesteśmy już trochę nie z, nie z dzisiejszego pokolenia. Więc tak, panie Pawle, zegar tyka.
Tak, dosłownie. Słuchajcie, reasumując, jeżeli ktoś z Was chciałby przyjechać, polecam. Ja e, nigdy nie byłem, w tym roku e, odwiedziliśmy targi motoryzacyjne w Genewie, warto.
Warto.
Warto też wybrać się na inne też oczywiście, jak w Paryżu, e, jak we Frankfurcie, bo są.
Tak, są we Frankfurcie.
E, s, ale te, na które Was bardzo serdecznie namawiam, to Essen. Tam nie są targi, tylko bardziej e, właśnie, to wystawy, wystawy samochodów klasycznych, tak.
Znaczy, to jest bardziej wystawa, a tam są chyba bardziej targi tak naprawdę, nie? Tu się nie targuje, tu się nie kupuje, tu się pokazuje, a tam jest odwrotnie, tam jednak oglądasz egzemplarz, e, więc, więc to jest trochę co innego.
No tam się, tam się kupuje faktycznie, no właśnie tak. I możesz go kupić sobie, słuchajcie, jest taka możliwość. Tu natomiast możesz zobaczyć, co sobie w przyszłości e, kupisz.
Znaczy, jak chciałbyś Koenigsegga zamówić, tak naprawdę to myślę, że mógłbyś tam gdzieś się ustawić w jakąś kolejeczkę, nie?
To ja idę.
I, i kto wie.
<laughs> Idę zamówię, wiesz?
Kto wie.
Ile?
Jednego na razie sobie. Pojeździsz to...
Ale ile kosztuje, pytam się.
<laughs> Detale, detale. Przejdziesz przez tą bramkę, to takie małe sprawy przestają mieć znaczenie.
<laughs>
To dlaczego warto przyjechać?
I dlaczego warto przyjechać?
<clears throat>
Bo powiem tak, yy, fajnych ludzi można spotkać, dużo ludzi jest też z Polski, dużo jest dziennikarzy, można z każdym przybić pionę, bo na co dzień nie jesteś w stanie się spotkać ani, ani z, nie wiem, wygenerować jakieś spotkanie. E, kolejna sprawa to to, że wiesz, ktoś, kto tak jak my yy, yy, lubi motoryzację, a szczególnie taką też e, i nową, i starą, powinien tu przyjechać, dotknąć, zasmakować, podotykać, usiąść, bo na przykład, głupi przykład, Toyota Supra. Na zdjęciach i na różnych plakatach można powiedzieć, że samochód jest fajny. Ja natomiast się zawiodłem. E, Zbryła fajnie wygląda, tył jest mega, ale w środku jest tandeta.
W środku jest średnio, no też zobaczymy, ile ten samochód będzie kosztował tak naprawdę.
No,
Jeżeli to będzie relatywnie e, tanie tylnonapędowe auto, niby japońskie, no to, to, to ma to sens. Jeżeli to ma być jakiś prestiżowy tak naprawdę wehikuł e, i, i creme de la creme w wykonaniu Toyoty, no nie wiem.
nie, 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 to jest daleko, to jeszcze musi, musi poczekać. Natomiast to, to co nawiązując do tego pytania, dlaczego warto przyjechać, no to warto po, po prostu przyjechać i zobaczyć i dotknąć, bo tak jak ja siedziałem teraz w tej chwili e, przy trzech samochodach najdroższych, myślę, najdroższych, a ja to na pewno siedziałem przy tych samochodach pierwszy raz i chyba może i ostatni. I nie wiem, czy diabeł pozwoli kiedykolwiek kupić albo pojeździć tym samochodem, więc warto. Dla mnie, dla mnie dotknąć taki samochód to jest wow. Nie wiem jak tobie, ale
Nie no, jest, jest fajnie, jest to okazja tak naprawdę bez jeżdżenia po, po całej Europie, żeby, to już nie mówię o Singerze, bo to w ogóle, e, ale w jednym miejscu bardzo kulturalnie można wszystko obejrzeć, niektórych samochodów podotykać, e, do niektórych przy dobrym wietrze wsiąść. E, I tak na przykład jak ja byłem zaskoczony podejściem chłopaków, tak, w McLarenie, bardzo, bardzo kultura, fajnie opowiadają, otwierają, pytają, czy co, co jeszcze chcemy zobaczyć, czy to, czy tamto, tu proszę, pyk, a tak to jest tak, a tak to jest tak, nie ma problemu.
w McLarenie, nie? Tak.
Więc to jest, to, to, to fajnie jest, angielska kultura.
I wzięli cię za Holendra.
Wzięli mnie za Holendra.
Mnie to za jakiegoś Białorusina by wzięli. Z fast.
No to może wiesz, dobrze by to rokowało, może, może wiesz, myśleliby, że coś tam jednak kupisz ze trzy egzemplarze.
I py pytają się ile, ale co, ile mam lat? Ile pan chce zamówić? <laughs> Więc, no, słuchajcie, ja was żegnam z salonu w Genewie. Widzimy się w kolejnym odcinku i oczywiście, żeby być z nami na bieżąco, ze mną na bieżąco w różnych, z nami, bo my niedługo będziemy się widzieć w Essen, więc to też e, zapraszamy, e, więc e, subskrybujemy, lajkujemy, no i, no i co?
Z nami.
No i wpadajcie na Instagram, bo tam się też dużo dzieje, wpadajcie też na e, grupę, gdzie możecie zamówić fajne koszulki od zera do drivera, no i co? E, my idziemy dalej oglądać, ja cię kręcę, ciekawe ile kroków przeszedłem. Idziemy oglądać dalej, a wam wszystkiego dobrego, strzała, cześć. Powiedz cześć.
Siema!
Nara! <laughs>